Będzie uzdrowiona dusza moja. Myślą przewodnią tej katechezy jest to, że darem dla nas w każdej mszy świętej jest uzdrowiona dusza. We wprowadzeniu przypominamy te słowa, które już się pojawiły we wcześniejszych katechezach. Można powiedzieć, to jest jeden z motywów wiodących. Będzie uzdrowiona dusza moja. I stawiamy pytanie, co to znaczy uzdrowiona dusza. Pracę organizujemy w sposób następujący. Tworzymy małe grupy. Małe grupy mają zadanie zrobić okienka informacyjne. Tak się nazywa metoda, którą będą grupy pracowały. Okienka informacyjne, czyli muszą odpowiedzieć na pytanie, czym jest uzdrowiona dusza za pomocą definicji, schematu, porównania i komiksu. Najistotniejsze w tej metodzie to jest to, żeby na postawione pytanie odpowiedzieć na cztery różne sposoby. Zanim jeszcze grupy rozpoczną tą swoją pracę, prosimy, żeby przypomniały sobie wątki związane z uzdrowieniem duszy, które pojawiły się wcześniej, na przykład przy akcie pokuty. Ona miała właśnie taki akcent, można powiedzieć, związany z chorobą i uzdrowieniem. Pojawiło się to przy historiach uzdrowień, kiedy pracowaliśmy nad liturgią słowa i patrzyliśmy na ten typ czytań ewangelicznych, które mówią o historiach uzdrowień. Prosimy, żeby uczestnicy przypomnieli sobie dotychczasową pracę i pod tym kątem utworzyli okienka informacyjne. Po utworzeniu tych okienek informacyjnych oczywiście jest refleksja na forum ogólnym. Pytanie, czym jest uzdrowiona dusza, co jest istotą tego daru, który otrzymujemy. Po refleksji na forum ogólnym prowadzący podkreśla kilka myśli, eksponuje kilka myśli. Te myśli, można powiedzieć, są następujące. W Biblii jest wiele razy mowa o uzdrowionym sercu, ale użyte są inne słowa. Na przykład psalmista woła do Boga: stwórz, o Boże, we mnie serce czyste. Stwórz, czyli można powiedzieć, uczyń coś, czego ja nie jestem w stanie zrobić. Uczyń coś, spraw, żeby istniało coś nowego, żeby z nicości mojego grzechu mimo wszystko coś powstało. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste. U Ezechiela jest obietnica Boga takiej duchowej transplantacji. Zabiorę wam serce z kamienia, dam wam serce z ciała.
Kolejna myśl, że uzdrowiona dusza to może być opisywana nie tylko słowami, obrazami biblijnymi, ale może być także opisywana słowami z języka psychologii. Uzdrowiona dusza to przekroczenie nerwic, depresji, różnego rodzaju zamętu wewnętrznego. Można tutaj nawiązać do jednej z okładek pewnego tygodnika, który przed kilku laty zamieścił takie główne hasło: ile kosztuje uzdrowiona dusza. To była zapowiedź artykułu, który poświęcony był terapii, cenom za terapię, jakie terapie, gdzie można sobie zafundować. We mszy świętej, można powiedzieć, mamy taką terapię, Bożą terapię darmo, jako dar. To jest oferta dla nas, która nie wymaga płacenia, wymaga tylko wiary. Uzdrowiona dusza to dar, jaki możemy w każdej mszy świętej otrzymać od zmartwychwstałego Jezusa. I na czym polega ten dar, to pokazywały wcześniejsze historie uzdrowionych ludzi, sparaliżowanego, trędowatego człowieka z uschłą ręką. Ich uzdrowienie to może być, to jest taki dynamiczne obrazowe pokazanie, co może stać się w naszym wnętrzu.